Hej, z tej strony Crypto i w tym odcinku zbudujemy sobie plażową restaurację w Sulani. Zapraszam do oglądania. A więc tak jak powiedziałem w intrze, albo zobaczyliście na miniaturce, albo w tytule, to dzisiaj zbudujemy sobie taką restaurację w Sulani i w sumie to nie jest dzisiaj, bo tak naprawdę tą restaurację zbudowałem już bardzo dawno temu. Tą restaurację zbudowałem w ten sam dzień, kiedy wyszły najnowsze akcesoria, kompaktowe wnętrza. Nie wiem dokładnie teraz, kiedy to było, bo to już było naprawdę dawno temu. No i tak się złożyło, że tak naprawdę dzisiaj miałem inne plany na odcinek, bo miałem wam nagrać pierwszy odcinek z nowej serii, właśnie z nowego pakietu rozgrywki Wystrój Marzeń. No ale właśnie sobie przeglądałem swoją galerię i natrafiłem właśnie, w sumie nie na galerię, tylko na bibliotekę i tam właśnie natrafiłem na tą w sumie oto restaurację i mi się przypomniało, że kiedyś właśnie nagrywałem z tego odcinek i postanowiłem zobaczyć, czy jeszcze go mam i się okazało, że mam i on jest w pełni w ogóle już zmontowany i wszystko, co wystarczyło zrobić, to właśnie podłożyć głos. No to dlatego postanowiłem, że dzisiaj nagram właśnie ten odcinek, żebym później znowu nie zapomniał przez następne parę miesięcy go wrzucić. A ten odcinek z Wystrój Marzeń, właśnie ta nowa seria, która będzie z tego właśnie pakietu, będzie w inny dzień i też nie będzie ona jutro, bo z tego co wiem, to jutro ma wyjść najnowszy zwiastun właśnie dodatku do The Sims 4. Nikt jeszcze nie wie, co to będzie dokładnie za dodatek, chociaż niektórzy właśnie youtuberzy, streamerzy dostali od EA jakąś kartkę, w sumie nie kartkę, ale pocztówkę, na której miało zdjęcie najnowszego świata, który właśnie dojdzie z tym dodatkiem. I ten świat stawia wrażenie właśnie jakiegoś, sprawia wrażenie, nie stawia, sprawia wrażenie takiego czegoś, takiego świata bardzo wiejskiego, więc wiele osób podejrzewało, że to będzie coś właśnie związane z farmą, bo też wiele osób bardzo czeka na ten właśnie, no w sumie dodatek albo pakiet rozgrywki. I niektórzy też mówią, że to będzie coś związane z wróżkami albo wilkołakami. Ja osobiście nie wiem, co to mogłoby być, patrząc na te zdjęcie właśnie tego świata. Mi się to bardziej właśnie, wydaje mi się, że to będzie właśnie bardziej coś w stylu farmy, ale nie do końca, bo dodadzą coś z wróżki. Ja naprawdę nie wiem, co to mogłoby być. Chociaż wydaje mi się, że bardziej prawdopodobne będzie to, że to będzie pakiet z wróżkami niż z farmą. Nie wiem dlaczego, ale po prostu nie mogę sobie wyobrazić, żeby Simowie w The Sims 4 jeździli traktorami albo właśnie były jakieś krowy w Simsach czwórce albo jakieś kurczaki. Po prostu sobie tego nie wyobrażam. No ale cóż, wszystkiego się dowiemy już jutro, czyli w czwartek. Oczywiście nagram wam moją reakcję na ten zwiastun i zrobimy sobie taką krótką analizę. Więc jeżeli przyjdziecie na ten odcinek jutro, to będę bardzo wdzięczny. I teraz sobie porozmawiajmy może trochę o właśnie tym, w sumie tą restauracją. Tak jak mówiłem, zbudowałem ją bardzo dawno temu, więc też tutaj nie było jakichś platform, albo jak teraz widzicie tych, znaczy nie tych, tylko większej ilości ścian, tych takich małych. W ogóle dopiero teraz zauważyłem, że ten dach jest krzywy, ale nieważne. Co mnie zainspirowało do zbudowania takiej właśnie restauracji, bo to jest taka w sumie trochę inna restauracja, bo to jest bardziej taka na zewnątrz, właśnie na plaży. I tak się składa, że to zbudowałem w zeszłym lecie, nawet mi się wydaje. Nie, bo właśnie pamiętam, kiedy wyszły te akcesoria, ale właśnie inspirowałem się restauracją, w której sam osobiście byłem na wakacjach. Nie powiem wam dokładnie jakiej, bo nie chcę reklamować jej albo w ogóle, poza tym nie pamiętam dokładnie w ogóle jej nazwy albo coś. No ale właśnie inspirowałem się restauracją, w której byłem osobiście nad morzem. No i właśnie tutaj zbudowałem coś podobnego. Oczywiście to nie jest ta sama restauracja, w której byłem. Na początku to też miał być bar, ale bar nie ma tylu przekąsek w Simsach, co restauracja. A tam, gdzie byłem, to bardziej to było właśnie, że można sobie coś na szybko zjeść i się napić, bo to było bardzo blisko plaży. Więc tutaj też tak zrobiłem i to jest parcela, na której zbudowałem właśnie tą restaurację. To jest parcela, gdzie gdy kupicie Wyspiarskie Życie, to tam automatycznie wam się buduje bar właśnie i on jest bardzo blisko plaży. No więc jeżeli wasi simowie chcą szybko sobie coś zjeść przy plaży i nie podróżować gdzieś, nie wiem, do San Myshuno, no to mogą sobie tutaj szybko coś zjeść. Chociaż w barze też mogą, ale po prostu postanowiłem zrobić restaurację. Bo też te restauracje dodają moim zdaniem dużo realizmu, bo oczywiście w prawdziwym świecie jest bardzo dużo restauracji. No a w Simsach wiadomo, że trzeba wszystko samemu budować albo ściągnąć z galerii, bo w światach w ogóle nie automatycznie się taka restauracja nie buduje. Więc jeżeli ktoś chce sobie ściągnąć tą restaurację, to nazwa moja z galerii powinna się wyświetlać teraz na ekranie, albo też pod koniec filmu. Więc tak naprawdę to ja bym użył też w tej restauracji inne meble, gdyby nie to, że właśnie w ten sam dzień wyszły kompaktowe wnętrza, więc chciałem użyć jak najwięcej z tych mebli, więc możecie zauważyć, że są tutaj stoliki barowe właśnie z kompaktowych wnętrz, które tak w sumie nie do końca pasują, no ale tak jak mówiłem, byłem bardzo podjarany, że ten nowy pakiet, nie pakiet rozgrywki, ale akcesoria wychodzą. W sumie to już wyszły. Dobra, nieważne. No i co, już powoli się zbliżamy do końca tego odcinka. To był w sumie taki krótki odcinek, nawet jeżeli miał 10 minut. To mi się dość szybko teraz właśnie podkładało głos. Może dlatego, że też nie musiałem dużo edytować, bo to już było zedytowane, ale oczywiście musiałem trochę coś podedytować, bo to z parę miesięcy temu było edytowane. Też nie do końca, też nie wiem do końca, dlaczego tego wcześniej nie wrzucałem, tego filmu, no ale w końcu Jest na YouTubie, więc jak to oglądacie, no to jest. Chyba że znowu zostawię to na parę miesięcy, na co nie sądzę. No i tak jak mówiłem, to jutro będzie ten zwiastun, to zrobię wam tą reakcję i analizę. I później jeszcze, może nie w tym tygodniu, ale na pewno jeszcze się pojawi pierwszy odcinek z nowej serii na kanale Wystrój Marzeń, bo moim zdaniem on naprawdę zasługuje na osobną serię, bo on jest naprawdę kozacki, ten pakiet. No i tutaj mamy efekt końcowy. Mam nadzieję, że Wam się film podobał. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę i suba na moim kanale, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A ja widzę, nie, w sumie my widzimy się w następnym odcinku i nara!